Witam serdecznie w kolejnym programie, który jest poświęcony tegorocznemu Świętu Namiotów. Forma tego programu, można powiedzieć, że przybrała taką otoczkę webinarową, ale też można powiedzieć, że to święto, na które chcę Was zaprosić, ono co roku miało taką formę fizyczną, ale ze względu na to, co się dzieje na świecie, podróżowanie jest utrudnione, niestety. Nie wszyscy będą mogli przyjechać do Izraela, nie wszyscy chcą przyjechać do Izraela i też nie wszystkich stać, żeby przyjechać do Izraela. Dlatego organizator, czyli chrześcijańska, międzynarodowa chrześcijańska ambasada w Jerozolimie wyszła z taką inicjatywą, że zrobić w tym roku taką formę hybrydową. Kto będzie mógł przylecieć do Izraela, ten przyleci, a kto nie, no to będzie mógł sobie to oglądać w komputerze, w telefonie, czy też na dużym ekranie w swoim kościele lub wspólnocie.
And the Lord spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel, and say to them, The feasts of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocations, these are my feasts.
I Pan przemówił do Mojżesza tymi słowami: przekaż dzieciom Izraela święta Pana ustanowicie świętym zgromadzeniem, bo to moje święta.
The 15th day of this seventh month shall be the Feast of Tabernacles for 7 days to the Lord.
Od 15 dnia tego siódmego miesiąca będzie święto namiotów, przez 7 dni dla Pana.
The Feast of Tabernacles is not a feast of the International Christian Embassy Jerusalem, but the Bible says it is a feast of the Lord.
Święto namiotów to nie święto Międzynarodowej Chrześcijańskiej Ambasady w Jerozolimie, ale Biblia mówi, to jest święto Pana.
It is a time when God wants to meet with his people in a very special way.
To jest czas, gdy Bóg chce się spotkać ze swoimi ludźmi w specjalny sposób.
Since 1980, the Lord called the International Christian Embassy to celebrate the Feast of Tabernacles here in Jerusalem.
Od 1980 roku Pan powołał naszą ambasadę, by obchodzić święto namiotów tu właśnie w Jerozolimie.
Each year has become a time of refreshment for God's people with unique testimonies of healings, of prophetic callings, and even how God is impacting entire nations.
Każdego roku to czas odświeżenia dla Bożych ludzi, z wyjątkowymi świadectwami, uzdrowieniami, profetycznymi powołaniami, a nawet Bóg pokazuje, jak oddziaływuje na całe narody. Okej, to jest fragment tego materiału promocyjnego, który przygotowałem i rozpocząłem, w szczególności zapraszanie nas, Polaków, dlatego że jak Polacy podczas trwającego święta namiotów byli też obecni jak najbardziej i też udało mi się, można wyłapać Polaków, którzy przyjechali w tamtym czasie do Jerozolimy.
To był piąty dzień święta i w tym dniu odbywał się Marsz Jerozolimski. Była parada taka, powiedzmy, ala wojskowa, policyjna, było kolorowo, były dzieciaki, ale też co najważniejsze, 50 tysięcy chrześcijan, lub w ogóle ludzi było tyle z całego świata przyszło i pokazało swoje wsparcie dla Izraela. I to nie jest wsparcie polityczne, to jest wsparcie duchowe. No i będąc tam na tym marszu, wyłapałem Polaków, bo widziałem, że tam są, bo tam polskie flagi, więc ich tak zwołałem. Tu wam pokażę, oczywiście nie będzie dźwięku, bo niestety ten sprzęt nie działa na takiej zasadzie, gdzie ty tu jesteś. O, już widzicie moją twarz, tylko że bez brody. Tutaj to powiększę. Nie będzie dźwięku, to tak więc wyłączę. No i tutaj mnie widać, tutaj już korki powstały na ulicy i zobaczcie, tutaj już są polskie flagi i ludzie z całego świata, może czekaj, jeszcze wrócę jeszcze raz. I ludzie z całego świata, o, tutaj się już pojawiła pierwsza, można powiedzieć, reprezentacja Polski. Jak widzicie, jest bardzo dużo, bardzo dużo jest ludzi z całego świata. O, zobaczcie ten tłum. No ale co jest dla mnie najważniejsze, to była obecna Polska. Było nas mało, ale było nas. No tak gdzieś tam się zebrała, można powiedzieć, tak skrzyknęliśmy się w 20 osób i szliśmy w tym marszu wraz w takim dość dużym tłumie. To był jest rok 2019, a potem jak to się wszystko gdzieś tam rozeszło, bo każdy szedł w różnym tempie, to jak widzicie szliśmy ulicami Jerozolimy z polskimi flagami. No i tak szczerze mówiąc krzyczeliśmy do nich wesołego święta, bo to wiadomo, to jest wszystko podczas święta namiotów. To jest akurat właśnie już jak byłem na hali. Polacy jako tako do Jerozolimy przyjeżdżali, organizowali się też sami, bo Polacy obchodzą to święto. Tu chciałbym wam pokazać. To jest na przykład, to jest przykład oczywiście. O, chyba jest ok. <laughs> To jest drugi, nie chcę tego, stop. O, to jest drugi mesjański zjazd z okazji święta Sukkot. Akurat organizatorem tego spotkania jest Gorzowskie Centrum Biblijne. Ale zobaczcie, tutaj jest nazwa Mesjański Zjazd i wspólnoty mesjańskie w Polsce istnieją. I dla nas, chrześcijan, jeżeli słyszymy, że coś jest brzmi inaczej, to my z tym nie chcemy mieć nic wspólnego. I tak samo właśnie jest ze świętami naszego Boga Ojca. One są określane typowo jako żydowskie. Ja nie jestem muzułmaninem, więc nie obchodzę muzułmańskich świąt. Ja nie jestem Hindusem, więc nie obchodzę hinduskich świąt. Więc ja też nie jestem Żydem, to dlaczego ja mam obchodzić żydowskie święta? I ta nazwa spowodowała, że wielu z nas chrześcijan nie obchodzi tych świąt. Ale też są tacy, jak widzieliście, którzy obchodzą, tylko że to są wspólnoty mesjańskie. I zaczynając zapraszać do uczestnictwa Polaków, oczywiście w pierwszej kolejności skontaktowałem się ze wspólnotami mesjańskimi, ponieważ one rozumieją ideę święta naszego Boga, Ojca i tak i tak to celebrują, więc ten dodatek internetowy właśnie może być dla nich takim dodatkiem, czyli oni mają swoją celebrację, ale na te 2,5 godziny mogą się przenieść do Jerozolimy czy do innych lokacji, które będą. Tak więc taka możliwość istnieje i zdeklarowałem się dla ambasady, że w tym roku oczywiście się postaram, jak tylko człowiek potrafi, oczywiście wierzę, że Bóg to pobłogosławi, aby przyprowadzić pewną grupę ludzi. Tutaj za chwilę wam pokażę. Czekaj, tutaj. Aha, bo muszę tutaj jeszcze. A tak, dobrze, jest dzielenie obrazu. Tak, jest zatrzymane. Pojaw się w Jerozolimie dzięki temu wydarzeniu online. No i oczywiście są dwie możliwości. O rejestracji będę mówił w którymś z kolejnych odcinków, może nawet i następnym, że zarejestruj się jako uczestnik online, ciesz się dostępem do tego wydarzenia z domu lub z twojego kościoła, wspólnoty od 3 do 9 miesięcy, bo taka jest możliwość, bo oprócz tego, że będzie tam 7 głównych programów, one z założenia mają być po polsku, to jest możliwa rejestracja w języku polskim. Ona jest angielskim, bo ja się kontaktuję w języku angielskim z ambasadą, ale wszyscy, którzy napiszą bez polskich liter, ale na wartościowe życie @gmail.com, to mogą być zapisani na listę. Na razie jest nas jeszcze malutko, ponieważ żebyśmy mogli mieć grupową rejestrację, to jak widzicie tutaj potrzeba nam 30 delegatów, byśmy mogli mieć zapewnione polskie tłumaczenie, abyśmy mogli mieć grupową rejestrację oraz by polska flaga mogła być zaprezentowana na południowych schodach w Jerozolimie. Tutaj to wyłączę. No i w ogóle co to są te Nie wiem, czy to nie będzie chodziło w ten sposób, to muszę z tego wyjść. Tak, ok, wychodzę z tego na chwilę. Co to są te południowe schody? No, jak schody mogą być takie ważne? Były schody, które prowadziły, którym się wchodziło do świątyni, kiedy jeszcze istniała w Jerozolimie, i na tych schodach często nauczali różni rabini i bądźmy szczerzy, też nauczał tam nasz Pan Jezus Chrystus. I o tych schodach była mowa w 13 odcinku Ziaren Objawień, który prowadzi chrześcijanin żydowskiego pochodzenia Kurt Schneider. Oto co opowiadał w swoim programie na temat tych schodów. Shalom. Jestem w Jerozolimie, a dokładnie na południowych schodach świątyni.
Shalom, beloved. I'm in Jerusalem. I am presently on the southern steps to the temple.
Południowe schody to były główne schody, gdzie nauczyli rabini.
Now, the southern steps were the primary steps that rabbis taught from.
To, co czytamy, jak Jezus nauczał w świątyni i gdzie najczęściej przemawiał, to najprawdopodobniej stąd, z południowych schodów.
In fact, we read about all the accounts in the Gospels that Yeshua was speaking at the temple, and where he was most likely speaking from was right here at the southern steps.
Zwano je schodami rabinów.
They were called the rabbi teaching steps.
Wiele z tego, czego nauczał, wykładał w świątyni, dokładnie działo się tutaj, na tych schodach.
So many of his parables, so many of the lessons that he taught happened right here on these southern steps.
Na przykład, gdy pytano go, jakie jest najważniejsze przykazanie lub prawo, a Jezus odpowiedział, najważniejsze to kochać Boga i bliźniego jak siebie samego.
For example, they asked him, what's the greatest of the commandments? Which is the greatest of the laws? And Yeshua said, the greatest law of all is to love God and your neighbor as yourself.
Te schody to najprawdopodobniej najważniejsze archeologiczne odkrycie na świecie.
These steps right here are the greatest archaeological find that we perhaps have in the world today.
Bo jest wiele miejsc w Izraelu, które pokazuje się turystom, lecz te miejsca, które się pokazuje turystom, nie są dokładnie tymi miejscami z wydarzeń biblijnych.
You know, there are many sites in Israel where tourists are shown, but some of the sites that tourists are shown are not the actual places that things happen.
One tylko wskazują, że coś takiego miało miejsce.
They're just places that have been marked to remind us of biblical things that happened.
Wiemy, że wydarzyło to się w Izraelu, czy też w Jerozolimie.
Of course, we know they happened in Israel. We know they happened in Jerusalem.
Wiemy, że Jezus chodził po wodzie Morza Galilejskiego, ale nie znamy czasami dokładnego miejsca z biblijnych wydarzeń.
We know that Jesus walked on the Sea of Galilee. But we don't know sometimes the exact spot where some of the Bible events that are recorded in Scripture happened.
Ale składa się tak, że te schody to klasa A, jeśli chodzi o znaleziska, ponieważ to są dokładnie te same schody, które prowadziły do świątyni.
But these steps right here are what are known as a Class A find. In other words, we know that these steps that I'm on, beloved ones, right now are the actual steps that led to the temple and where the common man ascended to come into the temple.
To niesamowite, że nasza wiara to nie jest zakorzeniona gdzieś w chmurze, ale nasza wiara polega na tym, że nasz Bóg, ponadczasowy, wieczny, który nie ma początku ani końca, pojawia się w określonym czasie i miejscu w naszym świecie, ponieważ tak nas kocha.
So it's just an amazing thing that our faith is not rooted just in the clouds somewhere. Our faith is rooted in the fact that the transcendent God, the God of eternity, the God that has no beginning and has no end, descended into time and space, into our world, because he loves us so much.
Obiera się w ciało, żył jako Żyd i tutaj usługiwał.
He clothed himself with flesh and blood, lived as a Jew, and ministered here, beloved, right here at these temple steps.
Tutaj, na tych schodach świątynnych. Bóg jest bliżej nas, niż się z tego zdajemy sprawę.
God is nearer to you and I than we know.
Jezus jest obecny, mimo tego, że był w ciele, chodził po tych schodach.
Jesus is present. Even as he incarnated himself in flesh and blood and walked these steps, he's with you right now, touching you by his Spirit.
On jest z tobą właśnie w tej chwili, dotyka cię w duchu, kocha cię.
He loves you.
Mówimy dziś Niech będzie błogosławiony Pan w imieniu Jezusa Chrystusa.
And so we We say to him today, Baruch Hashem, bless your name, O Lord, in Yeshua.
Dołącz. Ok, wyłączyłem już tutaj rabiego, ze względu na to, że już później zapraszam na następny odcinek. I tak to wygląda. To są południowe schody. Tutaj Wam jeszcze pokażę jeszcze jedną rzecz. Tak, wrócimy do tego. Tutaj mam takie zdjęcie. Zatrzymam to. To jest z ubiegłego roku, kiedy to święto było stricte online, bo wiadomo, wszyscy byliśmy w jakichś tam lockdownach, wszyscy byliśmy przerażeni albo niepewni, co to jest za coś, co z tych Chin przyszło. No i na południowych schodach to są flagi wszystkich państw, które są na świecie. To była taka forma dekoracji, ale jeżeli była odpowiednia liczba uczestników, tutaj w tym przypadku to by musiało być 30 osób, to dokładnie w tej transmisji, czy tam później to sobie jako VOD można zobaczyć, zostało to zaprezentowane przed świętym zgromadzeniem, chociaż internetowym, ale bo jesteśmy połączeni duchowo. I też Bóg to widział, jakie narody przybyły w jakiś tam sposób do Jerozolimy. No i też później modlono się o te kraje. I tak samo właśnie jak nasza delegacja będzie liczyła sobie przynajmniej minimum, to jest tak naprawdę minimum 30 osób, to też jest zapewnione to, że tam na miejscu z Jerozolimy, z tamtego miejsca pomodlą się o nas Polaków, o nas, o Polskę, a patrząc na to, w jakim chaosie jest teraz świat, jak wygląda sprawa i polityczna, i gospodarcza, i co się dzieje w świecie przyrody, to przyda się Boże błogosławieństwo, bo tylko Bóg może zakończyć ten chaos, który jest w tej chwili na świecie. No i oczywiście Jego ludzie, bo Bóg działa oczywiście też przez nas, prawda, przez ludzi, tak sobie wybrał. Tak więc zapraszam wszystkich tych, którzy są zainteresowani do kontaktu ze mną na właśnie wartościowe życie @gmail.com, oczywiście bez polskich liter. Tam tworzę obecnie właśnie grupę. Jest nas na razie, na chwilę obecną 11 osób zainteresowanych. Tak więc do 30 jeszcze jest, do 30 jeszcze jest mało. Więc jak macie swoich znajomych, sióstr, braci w wierze, porozmawiajcie też może ze swoimi pastorami, aby jako wasza wspólnota też móc do tego dołączyć, ponieważ to nie jest święto jakieś tam żydowskie, nie jest to święto ambasady, nie jest to moje święto jako kanału Wartościowe Życie, jest to święto Boga Ojca, którego czcimy i wielbimy, więc On wyznaczył sobie ten czas. My jako odcinając się od tych korzeni naszego dziedzictwa kulturowego, do którego Jezus nas podłączył, pewnych rzeczy nie rozumiemy. Oczywiście ja nie uważam, że mamy jakiś teraz obowiązek, Ale jak kochamy Ojca, jak kochamy członków naszych rodziny i oni mają swoje święto, to na te święto przychodzimy wtedy, kiedy ono jest wyznaczone i zróbmy to z miłości dla naszego Boga, później z miłości dla naszych braci, z miłości do naszego kraju, aby po prostu Bóg pobłogosławił, a Bóg jest wierny swojemu słowu i wierzę, że jak udamy się do Niego, będziemy Go prosić, będziemy Go błagać, On po prostu, jeśli tej sytuacji nie zmieni, to nas ochroni, ale jeżeli będzie Jego wola, to to, co się dzieje na świecie, to się po prostu zakończy. I też tym właśnie chciałbym zakończyć dzisiejszy program. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na następny program. Nie wiem, jaki on będzie miał temat, ale o kwestiach rejestracji to porozmawiam dokładnie później, jak już będę wiedział, czy mamy tą 30 już minimum tych osób. No i wtedy będzie trzeba przejść do rejestracji. I dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!